Witam na moim kanale. Dzisiaj kolejny film z serii Okiem na makietę. Na dzisiejszym filmie chciałem zaprezentować dwa modele wagonów węglarek, modele firmy ROCO. Są to modele typu EAOS. No i chciałem pokazać, jak one się prezentują na mojej makiecie i pokazać przejazd tych wagonów. Także zapraszam do dalszej części filmu, gdzie pokażę przejazd tych wagonów. Bohaterami dzisiejszego filmu są dwa modele węglarek. Modele firmy ROCO. Jest to set dwóch wagonów, zestaw o numerze 76038. Jest to zestaw składający się z dwóch węglarek z epoki piątej. Modele trafiły jakiś czas temu do mojej kolekcji. Mam już podobne węglarki, tylko w innym malowaniu, w malowaniu niebieskim PKP Cargo. A dzisiaj chciałem właśnie zaprezentować modele PKP właśnie w malowaniu brązowym. Udało mi się znaleźć zdjęcie właśnie prawdziwych wagonów, dwóch. Dokładnie nie wiem, czy to jest z tym samym numerem, ponieważ autor zdjęcia opisuje, że to są węglarki EAOS od numerach tam było 536 do 549. Te dwie węglarki, które właśnie serwuje ROCO, to jest o numerze 549 i 536. I tutaj dokładnie nie wiem, czy to jest dokładnie ten model, czy, przepraszam, czy to jest dokładnie ta węglarka, natomiast na pewno jest to gdzieś tutaj w tym składzie wagonów, które gdzieś tam zostały zrobione im zdjęcia. To jest jeden z tych wagonów i drugi, który udało mi się też gdzieś tam znaleźć, to jest tutaj drugi, też gdzieś w jakimś składzie złapany. Też chyba nie dokładnie tego modelu wagonu, czyli o numerze 536 czy 549, ale gdzieś tam w tym składzie pewnie się tu znajduje. Wagony takie, jakie to w PKP były kiedyś używane. Widać tutaj, że to jest jakiś tam skład z nowymi już wagonami, pewnie PKP Cargo, bo niebieskie. A w tym składzie, który pokazywałem wcześniej, tutaj widać same brązowe węglarki. Takie już widać przechodzone, brudne takie.
Oczywiście bez ładunku tutaj w tym środkowym wagonie i tym po lewej. W tym po prawej chyba jest jakiś ładunek, chyba tam węgiel w środku jest. No i teraz wracając do tych modeli, pokażę teraz, jak te modele wyglądają na mojej makiecie oraz wykonam przejazd tych modeli z lokomotywą. Z jaką lokomotywą zaraz zobaczycie. Także zapraszam do dalszej części filmu. Tak, modele węglarek stoją już na makiecie. Węglarki typu EAOS firmy ROCO. Może zdejmę ze statywu kamerę i pokażę, jak one się prezentują z bliska. To, co mówiłem, jeden z tych wagonów ma numer 536 i drugi wagon. I drugi wagon o numerze 549. Wagony mają tak dobrą, takie właściwości, dobre właściwości jezdne, że niestety musiałem tutaj taki, widać na torach, taki kawałek plastiku położyć, ponieważ no, same zjeżdżały mi wagony. Tak dobre mają wózki i kółka, że no potrafiły kawałek chyba z 10 cm same przejechać po tej makiecie. Także dlatego taki tam plastik na torze leży, ponieważ no niestety wagony mi uciekały z kadru i nie mogłem zrobić właśnie ujęcia, więc dlatego tam sobie podłożyłem taki plastik. Ten plastik zostanie oczywiście usunięty w momencie, kiedy właśnie zasymuluję tutaj przejazd, wpierw manewry lokomotywy razem z tymi wagonami. Aha, no właśnie, zapomniałem pokazać Wam, o jaką lokomotywę chodzi. Jak myślicie, najbardziej pasuje do wagonów z węglarek lokomotywa jaka? No mi najbardziej kojarzy się lokomotywa typu, uwaga, Mam nadzieję, że poznajecie, co to za lokomotywa jest. To jest model lokomotywy firmy MTB, a numer lokomotywy to jest ST43, czyli tak zwany Rumun. Te lokomotywy najbardziej kojarzą się właśnie z węglarkami, ponieważ kursowały właśnie one na trasach Wałbrzych, tam szczególnie gdzie właśnie kopalnie, i woziły właśnie takie składy z węglarkami. No i postanowiłem właśnie tutaj podłączyć tą lokomotywę do tego małego składu, zbudowanego właśnie tylko z dwóch węglarek i zrobić taki pierw taką zabawę w manewr, podjeżdżając właśnie tą lokomotywą po te wagony i później przejazd tego składu po mojej makiecie. Także zapraszam do oglądania filmu.
44291. Tarcza jest podana, proszę wyjechać do przodu i potem zjedziecie na wolny tor.
Tak, to był przejazd modeli wagonów Eaos, wagonów węglarek firmy ROCO. Modele o numerze 536 i 549. Modele z epoki piątej. Jak zawsze cieszę się, że modele trafiły do mojej kolekcji, trochę wzbogaciły moją kolekcję wagonów węglarek, chociaż zawsze tych wagonów towarowych jest najwięcej. Gdzie by nie ruszyć się, czy na jakąś giełdę, czy gdziekolwiek, to na wagonów towarowych jest najwięcej. Jeżeli chodzi o film, dobiegł on już do końca. Mam nadzieję, że podobały się manewry, zabawa z manewrami, z udziałem właśnie lokomotywy modelu firmy MTB, lokomotywy ST43, tak zwanego Rumuna. No i sam przejazd też składu po makiecie. Film dobiegł już do końca. Jak zwykle zapraszam na inne filmy na moim kanale. A dzisiaj z Wami się już żegnam. Cześć.